Śnieżkami smoka. Da, da, da.
Boom. A nie, nie, czekaj.
<laughs> Tak, więc cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w copiątkowej serii Śnieżkami do Smoka.
<laughs>
Jest to nowa seria na moim kanale, jest to moja seria z kurczakiem. Cześć kurczak. Zgon, zezgonował. Bardzo, trema, trema, tyle ludzi to trema, wiadomo. Tak, jest to pierwsza seria. Seria polega...
Ha, myślałeś, że umarłem.
Aha, nie, jednak jesteś.
Ha, jednak jest.
Dostać się do tej serii nie można. Kurczak jest tu ze mną tylko dlatego, że jest kurczakiem. Nie pytajcie, to skomplikowane.
No.
Seria cała polega na tym, żebyśmy dostali się do endu i zabili smoka śnieżkami. Tak? Szalony pomysł?
Tak.
Wiem, ale myślę, że możliwy. Prawda?
Y, powiedzmy, że tak.
Spróbujemy to zrobić. Będziemy grali... Yy...
Zapomnieliśmy.
Dobra.
<laughs>
Whatever, dobrze, b- będzie dzień. Zacznijmy od pierwszego dnia.
Tak.
Difficulty trzy. Jesteśmy na hardzie, więc musimy, musimy uważać na życie, zdrowie, swoje bezpieczeństwo i innych.
I na, i na kurczak.
Mamy zaznaczony spawn tutaj, ta mapa jest całkowicie nowo wygenerowana. Więc co? Mamy jednego steaka, bo...
No, te, ten spawn tu już był, tak, wiesz, od razu się wygenerował taki.
No nie, no ale wiecie. Trzeba troszkę podreperować czasem mapę na początku.
No.
Pierwsze co jest, musimy, musimy zdobyć drewno i jedzenie.
Nie, pierwsze co musimy znaleźć portal do Endu.
No, <laughs> nie.
Więc wy, wyciągaj swoje te oczy endermanowe. No gdzie, gdzie je masz?
W każdym razie musimy zdobyć jak najszybciej jedzenie. Weź inne drzewo może, co? <laughs> Będzie tak ku- kulturalnie.
Dobrze. I gdzie, gdzie się podziały te twoje te endermanowe perły?
Perły moje schowałem w tajnym miejscu, do którego dostęp mają tylko specjalni.
A.
Tacy, którzy tam mogą...
Ej, bo dziwne, bo ja nie mam tych. Zawsze jak zaczynam grę, to na, na początek mam staka endermanowych pereł, a teraz nie.
No to wiesz, ta, taki bug się zrobił, nie przejmuj się.
Akurat kiedy mamy nagrywać to. A, a, okej.
To całkowicie normalne.
Okej.
Yy, tak, musimy zdobyć jedzenie, bo na hardzie bez jedzenia się umiera. O kurde.
O! O.
Więc mamy problem, jak nie będziemy mieli jedzenia. Dwa, yy, musimy zdobyć bałwany, żeby mieć jak, jak do smoka rzucać.
<laughs> Co tam jest?
Kolejna sprawa, musimy mieć... Yy,
Kwiatuszki.
musimy mieć sporo rzeczy, żeby... Czekaj, już mamy miejsce na pierwszą noc. I mi zaraz się ten... Czekaj, tu zrobię crafting bencha, żebyśmy nie marnowali drewna, zrobię jednego.
Uh.
Chodź tu, gdzie ty jesteś? Gdzieś ty mi uciekł?
<laughs> Tu jest szkielet.
Jezu, ja tam nic nie widzę.
<laughs> No.
Nie marnuj drewna, nie rób kilofa. Ja zrobię jeden drewniany. <clears throat>
Dobrze.
I później... Ej, bo mi coś bije. A!
To szkielet.
No weź go! Czemu go ode mnie nie wziąłeś?
<laughs> Poczekaj, bo nie mam czym go wziąć.
Zaraz padnę!
Ale masz te fajne strzały. Gustowne.
Weź, bijemy go. Bijemy go. Naparzaj szkieleta. Wskakuj. E, nie. Jest jeszcze P V P. Możemy się bić nawzajem, więc uważaj. O kurde, to, <laughs> to będzie ciężkie. Jak z twoim życiem?
Y, mam...
Zabiłem go. O, dzięki.
Nie wiem, ile mam serduszek, bo mi czat zasłania.
Okej.
<laughs>
Dobra, ja, ja jem steaka, bo już musi mi się życie odnowić.
Mam trzy i pół serduszka.
Dobra, to zjedz steaka, żeby ci się życie odnowiło i uważaj na siebie.
Dobrze.
Ja tu zacznę wydobywać kobla.
Więc ja proponuję najpierw sobie zrobić jakąś...
Ja proponuję najpierw zrobić sobie jedzenie.
No,
Yy, gramy na wersji jeden siedem dwa dla waszej wiadomości. Masz ten węgiel?
nie wiem.
Jak masz węgiel, to wracaj do mnie do góry, bo...
Mam węgiel, poczekaj, jeszcze skopię cały i spróbuję trafić yy, z powrotem. O, tu jest, przeoczyłem jeszcze tutaj węgiel.
Bo ja tu... Bo ja potrzebuję i to w trybie now yy, światła i potrzebujemy jedzenia.
Czekaj.
Nie będę używał sprintu, bo zaraz jak zacznę używać sprintu, to umrę z głodu.
Dobrze. Nie martw się.
Ty też nie używaj czasem sprintu, bo też umrzesz z głodu.
Wiem, wiem. Jestem parkurowcem, jestem przyzwyczajony do używania sprintu, ale ja wiem, po, potrafię się jakoś przed, powstrzymać. Nie?
Każdy miał taki etap w życiu, kiedy był parkurowcem. Zaufajcie mi. Każdy. Wow, wow, to jest piękne.
Bo tu jest naprawdę... Albo nie, dobra, wrócę do ciebie, bo tu jest naprawdę dosyć sporo tego żelaza, to będziesz mi pomógł, pom pomagał kopać.
Dobra, to pójdziemy razem tam, wiesz. No, to razem tam szybciej, szybciej nam pójdzie.
Pomogiwał, będziesz mi pomogiwał kopać.
Yy, tylko ja tu jeszcze biorę drewno na ten, na wszelki wypadek, bo się przyda.
O, ale tu się zmieniło. Aleś tu rozkopał.
No, potrzebny był kobl, teraz jeszcze kopię drewno, bo drewno też się przyda, wiesz.
Gdzie jesteś?
Na powierzchni kopię drewno. Ale idę w twoim kierunku teraz. O, widzisz, wszedłeś.
O, jesteś.
No ja tu posadzę drzewka.
Czekaj. Mam dla ciebie prezent.
Wiem, widziałem, że zebrałeś moje drzewko tu. A nie, węgiel.
<laughs>
O, dzie- dziękuję, to zawsze, węgiel zawsze na propsie.
Dałem ci połowę węgla. Nie.
Dziękuję, ale chodź ze mną.
W sumie ponad, ponad.
Tu jest jeszcze jakieś zejście, o kurde. O kurdziełe.
Ale uwierz mi, tam gdzie tam, gdzie tam zaczęliśmy, jest naprawdę sporo y, żelaza.
Eee, czekaj, a ja tu chcę zobaczyć, bo... O, to jest chyba połączone z tym.
Tak mi się wydaje. Później zobaczymy.
Z czym?
Bo tu jest zejście następne.
<laughs> I w tym zejściu jest węgiel.
Okej, yy, przede wszystkim... O, to bierz węgiel.
I <laughs> dosyć spore to przejście. Dosyć spore, no.
Trzeba grać bardzo ostrożnie, bo jesteśmy na hardzie jednak. Na hardzie jest jednak trudno. Tak z założenia.
E, co? Co? Na hardzie? Ja myślałem, że łatwo właśnie na hardzie. Zawsze sobie włączam harda, żeby tak sobie myślę, a hard to pewnie łatwy jakiś. Tak, tak brzmi łatwo, łatwo się wymawia i w ogóle. I nie.
E, dobra, yy, jak ten, jak będziesz miał czasu, to wróć.
Takie przegłupoty. <laughs>
<laughs> Nie, mi się to podoba. <laughs> Ja lubię, jak ktoś wychodzi na gorszego noba niż ja.
Aha, spoko.
To, no, to dla mnie miłe.
<laughs> Spoko, spoko. To będę to robił specjalnie dla ciebie.
<laughs> Wiem, że nie jestem jedyny. Ja tu próbuję zwiedzać dalej.
Będę...
Mam, mam już szesnaście tego.
Poczekaj. Zatkam, zatkam to wejście, albo nie. Nie będę zatykał, przynajmniej mi oświetli.
Wow, jednak dużo tu jest tych jaskiń, to naprawdę.
Gdzie ty wszedłeś tam? Gdzie ty znalazłeś tam dużo jaskiń?
Mm.
Ale wiesz co?
Poszedłem przy wejściu, tak jakoś do góry i dziwnie.
Moim zdaniem nie wchodź, nie, nie wchodź tam dalej, bo
Tak, twoim zdaniem. Umrzesz.
bo umrzesz, bo, bo no, <laughs> bo umrzesz.
Nie no, ja tu właśnie tak ostrożnie.
Chodzi mi o to, że już pewnie głód się ten...
Nie, nie, ale strze- strzela do mnie szkielet. I face, face to face walczę ze szkieletem i wygrałem.
O, ależ ty jesteś dzielny.
Ale słyszę następny.
Mój ty.
Musimy sobie zbrojki porobić, bo to będzie...
Mężny mężniarzu.
Mężny mężniarz? I znalazłem kanion.
<laughs> Nie wiem, jak się mówi na kolesia, który jest mężny.
Yy, męski.
Mężny koleś. Oż ty mężny kolesiu.
Jest męski.
Zatkałem wejście, żeby nam nie wchodziły potworki do domku.
A, udało się. A ja tu zatkałem, żeby creepery w ogóle <laughs> nie, nie. Zabudowałem creepery, nieważne. Ym, przede wszystkim kopię żelazo.
Okej.
Weź lawę. Trzeba będzie wiaderko skołować.
Okay. Jest.
O fuck, bym spadł.
Nie mam lawy. Poczekaj.
O, jak chcecie zobaczyć odcinki kurczaka, to możecie wbić na link do jego kanału, który jest w opisie, tak?
Tak.
Właśnie, a pewnie już widzieliście kurczaka, bo kurczak jest sexy i, i, i w ogóle to jest fajny.
A jak nie chcecie,
To widzieliście może, jak linkowałem jego filmik na fanpage'u. Jeżeli odwiedzacie mojego fanpage'a, do tego, do czego też bardzo zachęcam. No ja tu jestem w naszym domku. O, zabudowałeś ładnie, to dobrze.
dorzuć do pieca.
Dorzucę, już mam ponad stak żelaza.
A to będzie heca. Dorzuć do pieca. A to będzie heca. Eee, tu, tu, tu.
Ja tam mam, znaczy stak węgla już mam, powiedziałem stak żelaza.
Dorzuć do pieca. A to będzie heca. Hej.
<laughs> Dobra.
Dobrze, dziękuję.
<laughs> Czekaj.
O! O!
Co ja zrobiłem? Sorry. Sorry.
Odkop mnie, odkop mnie, bo ja cię zaraz zabiję. O.
Ale gdzie?
Zako- za, za, zamknij górę!
Co?
Zamknij górę!
Aha, że mam... Okej, okej, czekaj. Dobra, już zamykam. <laughs> Poczekaj, ale ja jestem nieogarnięty. Aha, on jeszcze żyje. O, dobra.
Czy to są jakieś moje rzeczy? Dobrze, że żelazo chociaż do pieca wsadziłem.
<laughs> A co miałeś?
Miałem stak węgla.
A. A ja mam, też mam stak węgla.
Dobra, a daj mi może jakieś rzeczy. Miałem jeszcze dużo tego. Miałem najwięcej yy, drewna. To drewno jest bardzo potrzebne i miałem dużo drewna. Przynajmniej mi się głód odnowił.
O, to chyba ja zdobyłem twoje drewno.
O, to dobrze. A jakieś moje...
Ty i twój węgiel też, bo w sumie nie miałem aż tyle węgla.
A masz narzędzia może moje, czy cokolwiek?
Mam to, mam to.
Kobla? No to zdobyłeś sporo moich rzeczy nawet. W sumie nawet większość. No to najważniejsze masz. A nasionka masz jakieś?
I to. Nasionka takie?
No.
Czy takie?
Wszystkie nasionka jakie masz.
Czy tak? Nie zebrałeś ich.
Wiem, bo ty je zebrałeś.
No, kurde, czekaj.
I znowu je wziąłem.
<laughs> Ale ze mnie Salomon, sa, sa, kurczę, samolub, Salomon, Salomon.
<laughs> Ale... E, samolub. Dobra. Chodź tu. Stawaj obok mnie.
I zmarnowałem lawę.
I chodź tu. Chodź tu. Mam nadzieję, wiaderko masz.
O, mam wiaderko.
No, to tyle chociaż dobrego. Daj to wiaderko.
Tyle dobrego. Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Ty uważaj już z tym wiaderkiem, daj mi je lepiej.
<laughs> Nie, ja, ja serio chciałem otworzyć piecyk, a tutaj mi się na piecyku postawiła lawa.
Wstęp dobry.
Ej, po co ty tu robisz?
Okej.
Aha, że farmę nasion. Co w końcu robimy tą farmę nasionek?
No a co mamy zrobić, jak mamy nasionka?
<laughs> No w sumie...
Możemy nie...
Nie no. Nie, jak mamy nasionka, to kto, kto, co w ogóle? Po co ci farma?
<clears throat> Wybaczcie. Mm.
Ja jakbym zrobił nasionka, to bym w życiu nie pomyślał, żeby farmę zrobić.
Farmę zrobić. Po, po, co, po co to komu?
Co to w ogóle, skąd ci taki pomysł do głowy w ogóle przyszedł? Już jest dzień, ale mam motykę. Masz.
Okej.
Pewnie są jakieś tu potworki, czy czyhają na mnie, ale masz motykę.
Nie ma potworków, nie czyhają na mnie, ale mimo wszystko i tak masz motykę.
Okej. Coś mi się udało. Będziemy stać nas na jeden chleb.
Uuu.
Bogactwo.
Uuu. Mam jedną jednostkę nakarmienia.
Masz chleb.
Już?
No, miałem mączkę kostną.
A, bo... A.
Dobra, ustaw się koło mnie ładnie. Unikając napadu zombiego. I tego tam drugiego zombiego.
Hehe, zabiłem drania.
Drugi! Drugi jest za tobą.
O! <laughs> Podpalił nas.
O fuck, ja, ja już nie żyję.
Palę cię też.
I, ej, ja mam dwa i pół serduszka, więc uważaj na mnie.
<clears throat> Dobrze, to schowam ten.
Dobra, ych, więc tak, stawaj koło mnie, kończymy odcinek. Dzięki za obejrzenie, dajcie znać, jak się wam spodobała ta seria, czy chcielibyście więcej odcinków i czy cel jest spoko.
No cześć.
W takim razie oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, odwiedźcie mojego Facebooka, odwiedźcie kanał Kurczaka. Jeżeli wam się bardzo podobają odcinki i chcielibyście mnie wspomóc, hmm, klikajcie na PayPala. Na razie, cześć!